Halo, halo, Polacy w Niemczech. Dzisiaj temat życie. Można mieć takie życie, a można mieć takie. Ja wolę właśnie takie. No i wszystko rozbija się oczywiście o nasze zarobki. Jak żyć za zarobione pieniądze? Czyli można sobie żyć tak. Możesz pogrzebać się za życia w zasadzie i żyć właśnie z taką buźką nieuśmiechniętą, bo musisz mieć telewizor za 2-2,5 tysiąca euro. W sumie nie wiem po co, bo telewizor służy do oglądania telewizji, a nie żeby chwalić się, ile on kosztował. Możesz sobie kupić lodówkę za 1800-2000 euro. Szczególnie jak przyjechałeś z Polski, gdzie żyłeś od do, nagle są pieniądze, a dobra, kupujemy. Kupujesz sobie iPhone, a najlepiej dwa, no bo przecież nie będziecie chodzili ze zwykłym smartfonem. Komputer od razu za 1500 euro, bo gdzie by tam bez znaczka jabłuszka się obeszło w naszych czasach. Zegarki też jakieś lepszej półki. No i dochodzimy do aut. Nagle okazuje się, że mamy zdolność kredytową. Co będziemy tam patrzeć na jakieś auta za 5000 euro? Już nie mówię o takich za 2000, za 5, za 7, za 10, 15 tysięcy, a co tam? Najlepiej dwa, no bo przecież jak on se kupi, to ona też musi mieć, a jak on będzie miał takie, to ona nie będzie jeździła gorszym. I tu się już pojawia znowu 350 euro miesięczny kredyt przykładowy, plus tak zwana Abschlussrate, czyli rata taka balonowa ostatnia. Wyobraźcie sobie, płacicie auto przez 6-7 lat, czy tam przez 5, to zależy od sytuacji, i dostajecie jeszcze na koniec taką niespodziankę. Wakacje. 2-3 tysiące euro, bo przecież musi być luksus, hotel, full wypas, all inclusive. W zasadzie wydaje mi się, że na wakacje się jeździ, żeby zwiedzić okolice i zobaczyć, jak się tam żyje, bo jak chcę jechać do hotelu, żeby mieć wszystko pod nos podstawione, to poszukam najbliższy hotel, gdzie jest pół godziny ode mnie, pojadę i mam to samo. To po co jechać na wakacje w sumie? No i dobra. Czyli to było takie życie o wszystko mają, a są niezadowoleni. Nie wiem dlaczego. A może wiem, ale nie będę dzisiaj mówił. Druga opcja. Możesz to wszystko mieć. Możesz żyć i cieszyć się tym. Telewizor kupisz 50 cali za 300 euro. I to bardzo dobry, z internetem, z Netflixem, ze wszystkim. Więc czemu nie kupić dwóch? Mieć w dwóch pokojach. W sumie to za 300 euro to nie jest duży wydatek. Lodówka. Możesz mieć taką za 250 euro i bardzo dobrze się sprawdza. Mało tego, nawet dobrze wygląda. <laughs> Smartfony. No jak jest on i ona, no to dwa za 250 sztuka. Naprawdę dobre telefony z dobrymi bateriami trzymają. Da się kręcić z nim film, da się zrobić zdjęcie i zadzwonić, bo przede wszystkim do tego dzwoni, do tego służy. Komputer za 600 euro dla zwykłej rodziny to jest naprawdę wypas. Jak się nie jest jakimś grafikiem, montażystą filmów czy czymś takim, wystarczy w zupełności. Zegarki możesz sobie raz w miesiącu nawet kupić za 20-30 euro, fajny zegarek, nie zbankrutujesz. Samochód 5-6 tysięcy euro. Auto jest do jeżdżenia z klimatyzacją. Kupujesz za 5-6 tysięcy euro, jak nie masz gotówki, nawet na ratę 100 euro miesięcznie, bez Abschlussrate, czyli spłacisz, auto jest twoje. Nie myślisz jeszcze o jakiejś racie końcowej. Nie musisz płacić jakichś dodatkowych ubezpieczeń. Wiem to, bo jestem praktykiem w tym temacie. Kupujesz auto na przykład za 5 tysięcy, za 6 tysięcy, 1000 euro dajesz, żeby tam wymienić rozrząd, wymienić olej, ewentualnie hamulce i to auto jeździ. I to całkiem dobre auto. A to jest temat na całkiem inny film. Wakacje. Można pojechać w 4, w 6 osób nawet samochodem, znaleźć sobie nie hotel, tylko apartament, zwiedzić okolice, poznać tych właścicieli tego apartamentu i tak dalej. I wtedy wiesz, że byłeś w tym kraju, poznałeś trochę tam, jak żyją tak naprawdę. Temat rzeka. Więc jeszcze raz, na zakończenie. Można żyć tak, mając wszystko, chociaż teoretycznie nie ma się nic, bo ciągle jakaś gonitwa jest za tym wszystkim. A można żyć tak, też mając wszystko. Pozdrawiamy i do zobaczenia, do usłyszenia. Jeśli tu ciągle jesteś, znaczy dotarłeś do końca tego filmu, więc zasubskrybuj nas, daj łapkę w górę, polecaj znajomym. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.